Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje.
Dmuchaj, Bubino, dmuchaj mocno. Pomóż jej.
Jeszcze raz, mocno.
Brawo!
O!
Spróbuj paluszkiem, czy ciastko dobre.
No, wrzuć, włóż paluszka. Świeczki. A teraz prezent Bubi dostanie, tak? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Można rozpakowywać prezent.
Chodź tu, pokaż tatusiowi, jaki masz prezent. Ja!
Jej.
Co to jest? Co to jest, Bubi? Otwieramy. Co to mamy tu? Zobacz.
Najpierw może to otwórzcie. To będzie mniej otwierania.
No dobra, dobra. Tą folię zdejmę. Patrz tu, Bubi. Popatrz, będziesz miała do pisania. O, tak. Popatrz, jaka tablica. Gąbka. O!
To jest do pisania z drugiej strony. To nie wiem, może chyba lepiej kredą.
Tu, Bubinko, zobacz. O! No i narysuj tutaj kotka. I patrz, taką gąbeczkę i pyk, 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 pyk. I nie ma. No, ale gwiazdka piękna. O, i patrz, Bubi, i gąbka, i py, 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 py. I czyste, i znowu.
Ale prezent.